Jeśli masz więcej niż sześćdziesiąt lat i choć raz zobaczyłeś krew w moczu lub w nasieniu, to co zaraz usłyszysz, może być najważniejszą informacją, jaką dostaniesz w tym roku. Bo to, co wielu mężczyzn nazywa nic poważnego lub pewnie samo przejdzie, czasem jest pierwszym wyraźnym sygnałem, że coś w organizmie wymaga natychmiastowej uwagi. Krew tam, gdzie jej nie powinno być, nigdy nie jest normalna. Nigdy. Nie ma wyjątków od tej zasady. I chociaż przyczyn może być wiele, a nie wszystkie są groźne, jedna z nich to rak prostaty. I właśnie dlatego nie wolno czekać. Nie mówię tego, żeby cię przestraszyć. Mówię to, bo widzę codziennie w gabinecie mężczyzn, którzy mówią: widziałem to pół roku temu, ale myślałem, że to nic. I wtedy diagnoza przychodzi za późno, kiedy nowotwór już się rozwinął, kiedy leczenie jest trudniejsze, kiedy można było działać wcześniej. Nazywam się doktor Katarzyna Nowak. Od wielu lat pracuję z mężczyznami po sześćdziesiątym roku życia i wiem, że krew w moczu lub nasieniu to jeden z najbardziej ignorowanych objawów problemów z prostatą. Często przez strach, często przez wstyd, często przez przekonanie, że to pewnie infekcja albo to tylko wiek. Dzisiaj pokażę Ci dokładnie, co może oznaczać krew w moczu lub w nasieniu po sześćdziesiątym roku życia. Kiedy może być to coś mniej groźnego, kiedy jest to sygnał ostrzegawczy, którego nie wolno ignorować. I co musisz zrobić natychmiast, żeby nie stracić czasu. Bo różnica między wczesnym wykryciem a diagnozą, która przychodzi za późno, to różnica między prostym leczeniem a latami walki z chorobą. Zanim przejdziemy dalej, chcę, żebyś zrozumiał jedną fundamentalną rzecz. Układ moczowy i układ rozrodczy u mężczyzn są ze sobą ściśle połączone. Prostata leży dokładnie na przecięciu tych dwóch układów. Znajduje się tuż pod pęcherzem, otacza cewkę moczową i produkuje część płynu nasiennego. To sprawia, że gdy coś dzieje się w prostacie, czy to infekcja, przerost, stan zapalny czy nowotwór, bardzo często pierwszym widocznym objawem jest właśnie krew, bo prostata jest bogato unaczyniona, ma wiele drobnych naczyń krwionośnych. Gdy te naczynia zostają uszkodzone, krew przedostaje się do moczu albo do nasienia. I właśnie dlatego ten objaw nigdy nie powinien być ignorowany. Co dokładnie widzisz, kiedy pojawia się krew krew w moczu, to co lekarze nazywają hematurią, może wyglądać bardzo różnie. Czasem mocz ma wyraźnie czerwony kolor, jak woda po umyciu pomidorów. Czasem jest różowy, czasem brązowy, jak mocna herbata, a czasem krew jest niewidoczna gołym okiem i wykrywa się ją dopiero w badaniu laboratoryjnym. Niektórzy mężczyźni widzą krew tylko na początku oddawania moczu, inni na końcu, jeszcze inni przez cały strumień. Te różnice mogą wskazywać na to, skąd dokładnie pochodzi krew: z cewki, z pęcherza czy z prostaty. Krew w nasieniu, hematospermia, też może wyglądać różnie. Czasem nasienie ma jasno-różowy kolor, czasem jest ciemnoczerwone, czasem brązowe, jak zaschnięta krew. Wielu mężczyzn w ogóle tego nie zauważa, bo nie zwracają uwagi na kolor nasienia.
Inni zauważają i od razu wpadają w panikę. Oba te objawy, czy występują osobno, czy razem, wymagają tego samego natychmiastowego zbadania. Bo nie możesz wiedzieć, co jest przyczyną, dopóki lekarz cię nie zbada. Dlaczego to się dzieje? Możliwe przyczyny. Chcę teraz powiedzieć ci coś bardzo ważnego. Krew w moczu lub nasieniu po sześćdziesiątym roku życia nie zawsze oznacza raka prostaty. Są inne, mniej groźne przyczyny. Ale problem polega na tym, że ty sam nie możesz ich odróżnić. Dlatego potrzebujesz badań. Najczęstsze przyczyny krwi w moczu u mężczyzn po sześćdziesiątym to infekcja układu moczowego. Bakterie atakują pęcherz, prostatę lub cewkę moczową. Wywołują stan zapalny. Naczynia krwionośne stają się kruche i pękają. Oprócz krwi często pojawia się też pieczenie podczas oddawania moczu, gorączka, ból w dolnej części brzucha, kamienie nerkowe lub w pęcherzu. Gdy kamień porusza się przez układ moczowy, rani ściany cewki lub moczowodu. To powoduje krwawienie. Zwykle towarzyszy temu bardzo silny ból w okolicy lędźwi, promieniujący do pachwiny. Przerost prostaty, łagodny. To bardzo częsta przyczyna u mężczyzn po sześćdziesiątej. Prostata rośnie, uciska cewkę, naczynia krwionośne są pod stałą presją. Czasem pękają. Często towarzyszy temu częste oddawanie moczu, słaby strumień, budzenie się w nocy. Uraz. Czasem krew pojawia się po intensywnym wysiłku fizycznym, po jeździe na rowerze, po badaniu cewkowania. To zwykle przechodzi samo, ale jest jeszcze jedna przyczyna. I to właśnie ona wymaga największej czujności. Rak prostaty, pęcherza lub nerek. Nowotwory rozwijają się powoli, niszczą otaczające tkanki. Przebijają naczynia krwionośne. Krew przedostaje się do moczu lub do nasienia. Często przez długi czas nie ma innych objawów. Nie ma bólu, nie ma gorączki. Jest tylko krew. I właśnie dlatego jest to tak podstępne, kiedy krew w moczu lub nasieniu jest szczególnie niepokojąca. Teraz powiem Ci, na co musisz zwrócić szczególną uwagę. Bo nie każda sytuacja jest tak samo pilna, ale niektóre wymagają natychmiastowego działania. Krew pojawia się więcej niż raz. Jeśli zobaczyłeś krew raz i więcej się nie pojawiła, nadal powinieneś się zbadać. Ale jeśli krew wraca, pojawia się drugi raz, trzeci, czwarty, to jest wyraźny sygnał, że coś w organizmie dzieje się nieustannie. To nie był przypadek. To nie był uraz. To jest proces chorobowy. Nie ma innych objawów. Paradoksalnie, kiedy widzisz krew, ale nie masz gorączki, nie czujesz bólu, nie masz pieczenia, to może być bardziej niepokojące, bo infekcja daje objawy. Kamienie dają ból. Ale nowotwór w wczesnym stadium często nie daje nic oprócz krwi. Masz więcej niż sześćdziesiąt lat. Im jesteś starszy, tym większe ryzyko, że krew w moczu lub nasieniu pochodzi z nowotworu.
To nie jest wiek, w którym można powiedzieć to pewnie nic. Masz historię palenia tytoniu. Palenie papierosów to jeden z głównych czynników ryzyka raka pęcherza i raka nerek. Jeśli palisz lub paliłeś przez lata i teraz widzisz krew w moczu, to jest połączenie, którego nie wolno ignorować. Krew towarzyszy innym objawom. Jeśli oprócz krwi budzisz się w nocy kilka razy, masz słaby strumień moczu, czujesz ból w dolnej części pleców, chudniesz bez powodu, to są sygnały, że problem może być poważny. Co się dzieje w prostacie, kiedy pojawia się krew? Chcę teraz wyjaśnić Ci dokładnie, co dzieje się w prostacie, kiedy widzisz krew. Bo to pomoże Ci zrozumieć, dlaczego to nie jest coś, co można zostawić bez uwagi. Prostata to gruczoł otoczony siecią małych naczyń krwionośnych. Te naczynia dostarczają tlen i składniki odżywcze. Gdy prostata jest zdrowa, naczynia są mocne, elastyczne, nie pękają. Ale gdy zaczyna się rozwijać nowotwór, wszystko się zmienia. Komórki nowotworowe rosną szybko, potrzebują dużo krwi, dużo tlenu. Tworzą nowe, nieprawidłowe naczynia krwionośne. Te naczynia są kruche, słabe, łatwo pękają. Dlatego często pierwszym objawem raka prostaty jest właśnie krew. I to jest kluczowe. Bo w wielu przypadkach nowotwór prostaty rozwija się przez lata bez objawów. Nie boli, nie przeszkadza w oddawaniu moczu, nie daje zmęczenia. Ale kiedy zaczyna niszczyć naczynia krwionośne, krew pojawia się w nasieniu lub w moczu. I to jest moment, kiedy organizm mówi, coś jest nie tak, sprawdź to. Jeśli zignorujesz ten sygnał, nowotwór będzie rosnąć dalej. Po kilku miesiącach, może po roku, pojawią się inne objawy. Trudności z oddawaniem moczu, ból, osłabienie. Ale wtedy diagnoza jest już trudniejsza. Choroba jest bardziej zaawansowana. Prawdziwe przypadki z gabinetu, kiedy ignorowanie kosztowało zbyt wiele. Pan Jerzy, sześćdziesiąt siedem lat, zobaczył krew w moczu po raz pierwszy w grudniu. Pomyślał, że to pewnie przeziębienie, że coś się przeziębiło w układzie moczowym. Nie poszedł do lekarza. Krew zniknęła po kilku dniach. W marcu pojawiła się znowu. Tym razem został tydzień. Znowu znikła. Dopiero w czerwcu, kiedy zaczął mieć problemy z oddawaniem moczu i ból w plecach, przyszedł do mnie. Zrobiliśmy badania. P S A było bardzo wysokie. Badanie przez odbyt wykazało twardą, nierówną prostatę. Biopsja potwierdziła raka prostaty. Niestety choroba była już na etapie, gdzie leczenie było trudniejsze. Gdyby przyszedł w grudniu, kiedy po raz pierwszy zobaczył krew, prawdopodobnie wykrylibyśmy nowotwór znacznie wcześniej. Pan Marek, siedemdziesiąt jeden lat, zobaczył krew w nasieniu. Przestraszył się, ale wstydził się powiedzieć o tym żonie. Wstydził się iść do lekarza. Myślał, że może to jakaś infekcja przenoszona drogą płciową, chociaż wiedział, że to niemożliwe. Czekał pięć miesięcy. Kiedy w końcu przyszedł, okazało się, że ma raka prostaty z przerzutami do kości.
Leczenie było długie, bolesne, trudne. Te historie nie są wyjątkowe. Widzę takie przypadki regularnie. I za każdym razem słyszę to samo. Gdybym wiedział wcześniej, przyszedłbym szybciej. Ale są też inne historie. Pan Stefan, sześćdziesiąt cztery lata, zobaczył krew w moczu jednego ranka. Nie czekał. Tego samego dnia umówił się na wizytę. Po tygodniu miał wyniki. Okazało się, że to była infekcja prostaty. Dostał antybiotyki. Po dwóch tygodniach wszystko wróciło do normy. Nie było raka. Ale wiedział, że zrobił dobrze, że sprawdził. Pan Andrzej, sześćdziesiąt dziewięć lat, miał krew w nasieniu. Przyszedł od razu. Badania wykazały wczesny rak prostaty. Złapaliśmy go tak wcześnie, że leczenie było minimalne. Dziś, trzy lata później, żyje normalnie, bez nawrotów, bez komplikacji. To są dwa różne scenariusze. Jeden kończy się długim leczeniem, drugi kończy się szybkim powrotem do zdrowia. Różnica między nimi to kilka tygodni. To czas, kiedy zdecydowali się działać. Co musisz zrobić natychmiast, jeśli zobaczysz krew? Teraz powiem ci dokładnie, krok po kroku, co powinieneś zrobić, jeśli zobaczysz krew w moczu lub w nasieniu. Nie panikuj, ale nie ignoruj. To nie jest moment na panikę, ale też nie jest moment na czekanie. Krew to sygnał. Może być ważny, może być mniej ważny, ale zawsze wymaga sprawdzenia. Umów się na wizytę u lekarza rodzinnego lub urologa jak najszybciej. Nie za miesiąc, nie za dwa tygodnie, w ciągu kilku dni. Jeśli to możliwe, w ciągu czterdziestu ośmiu godzin. Niektóre przychodnie mają pilne wizyty. Wykorzystaj je. Jeśli masz możliwość pójścia prywatnie, zrób to. Zdrowie jest ważniejsze niż pieniądze. Zapisz, kiedy dokładnie zobaczyłeś krew. Lekarz zapyta cię o szczegóły. Kiedy to było? Czy krew była jasna czy ciemna? Czy była przez cały strumień moczu, czy tylko na początku lub na końcu? Czy towarzyszyły temu inne objawy? Ból, pieczenie, gorączka, trudności z oddawaniem moczu? Im więcej informacji podasz, tym łatwiej będzie lekarzowi ocenić sytuację. Przygotuj się na badania. Lekarz najprawdopodobniej zleci badanie moczu, badanie krwi z P S A, antygen swoisty dla prostaty, U S G układu moczowego i badanie przez odbyt. To są standardowe badania. Nie są bolesne, nie są niebezpieczne, ale mogą wykryć problem, zanim będzie za późno. Nie próbuj leczyć się sam. Nie bierz antybiotyków na własną rękę. Nie pij ziół na prostatę. Nie czekaj, żeby tam zobaczyć, czy samo przejdzie. To nie jest przeziębienie. To jest sygnał, który wymaga profesjonalnej diagnozy. Kiedy musisz iść do lekarza natychmiast, bez czekania. Są sytuacje, w których nie możesz czekać nawet na wizytę za kilka dni. Musisz iść na ostry dyżur lub do izby przyjęć od razu. Teraz wymienię tę sytuację. Krew w moczu jest bardzo obfita. Mocz jest intensywnie czerwony. To może oznaczać poważne krwawienie. Wymaga natychmiastowej interwencji. Masz trudności z oddawaniem moczu lub w ogóle nie możesz oddać moczu. To może być zatrzymanie moczu. Stan, w którym pęcherz jest pełny, ale nie możesz go opróżnić.
To jest nagły przypadek medyczny. Masz silny ból w dolnej części brzucha, w plecach lub w pachwinie. To może być kamień nerkowy w ruchu lub inna pilna przyczyna. Masz gorączkę, dreszcze, ogólne złe samopoczucie. To może być ciężka infekcja układu moczowego wymagająca natychmiastowego leczenia antybiotykami, czasem w szpitalu. Krew pojawia się razem z utratą przytomności, zawrotami głowy, osłabieniem. To może oznaczać poważną utratę krwi lub inny problem wymagający natychmiastowej pomocy. W tych sytuacjach nie czekaj, jedź na ostry dyżur. To może uratować ci życie. Jakie badania lekarz zleci i czego się spodziewać? Kiedy przyjdziesz do lekarza z objawem krwi w moczu lub nasieniu, lekarz przeprowadzi szczegółowy wywiad. Zapyta o historię choroby, o objawy, o rodzinę. Potem zleci badania. Chce, żebyś wiedział, czego się spodziewać, żebyś nie bał się tych badań. Badanie ogólne moczu. To podstawowe badanie. Lekarz sprawdzi, czy w moczu są bakterie, białe krwinki, znak infekcji, czerwone krwinki, potwierdzenie krwi. To badanie pomaga odróżnić infekcję od innych przyczyn. Badanie P S A, antygen swoisty dla prostaty. To badanie krwi. P S A to białko produkowane przez prostatę. Gdy jest podwyższone, może to wskazywać na przerost prostaty, zapalenie prostaty lub raka prostaty. Nie jest to badanie idealne. P S A może być podwyższone z wielu przyczyn, ale jest bardzo ważne. Badanie przez odbyt, per rectum. Wiem, że wielu mężczyzn się tego obawia, ale to badanie trwa dosłownie kilka sekund. Lekarz wskazującym palcem bada prostatę przez ścianę odbytu. Sprawdza jej rozmiar, konsystencję, czy są twarde guzy. To badanie może wykryć nowotwór, którego P S A jeszcze nie pokazało. U S G układu moczowego. Ultrasonografia pęcherza, prostaty i nerek. Bezbolesne, nieinwazyjne. Pozwala zobaczyć, czy są kamienie, czy prostata jest powiększona, czy są zmiany w nerkach lub pęcherzu. Cystoskopia. Jeśli lekarz podejrzewa problem w pęcherzu lub w cewce moczowej, może zlecić badanie cystoskopem, cienką rurką z kamerą, która wchodzi przez cewkę do pęcherza. Brzmi nieprzyjemnie, ale jest znieczulenie miejscowe. Badanie pozwala zobaczyć wnętrze układu moczowego. Biopsja prostaty. Jeśli badania wskazują na możliwość raka prostaty, lekarz zleci biopsję. To jedyny sposób, żeby potwierdzić lub wykluczyć nowotwór. Pobiera się kilka próbek tkanki z prostaty i bada pod mikroskopem. To nie jest przyjemne, ale jest konieczne. Wiem, że te badania mogą wydawać się straszne, ale są szybkie, są bezpieczne i mogą uratować ci życie. Co zrobić, żeby chronić prostatę i zmniejszyć ryzyko?
Chcę teraz powiedzieć Ci, co możesz zrobić na co dzień, żeby zmniejszyć ryzyko problemów z prostatą. To nie są gwarancje, nie zastąpią badań, ale mogą pomóc. Pij wystarczająco dużo wody każdego dnia. Nawodnienie pomaga płukać układ moczowy, zmniejsza ryzyko infekcji i kamieni. Około półtora do dwóch litrów dziennie, w małych porcjach rozłożonych przez cały dzień. Chodź codziennie co najmniej dwadzieścia do trzydziestu minut. Ruch poprawia krążenie krwi w okolicy miednicy, zmniejsza stan zapalny, wspiera zdrowie prostaty. Jedz pomidory, orzechy, pestki dyni. Pomidory zawierają likopen, który chroni prostatę. Orzechy i pestki dyni dostarczają cynk i selen, minerały kluczowe dla zdrowia prostaty. Ogranicz czerwone mięso i przetworzone produkty mięsne. Badania pokazują, że dieta bogata w czerwone mięso zwiększa ryzyko raka prostaty. Nie pal tytoniu. Palenie zwiększa ryzyko raka pęcherza, nerek i prostaty. Jeśli palisz, przestań. Nigdy nie jest za późno. Regularnie ejakuluj. Badania sugerują, że regularna ejakulacja dwa trzy razy w tygodniu zmniejsza ryzyko raka prostaty. Prostata musi być regularnie opróżniana, żeby płyn nasenny się nie gromadził i nie powodował stanu zapalnego. Badaj się regularnie po pięćdziesiątym roku życia. Jeśli masz historię rodzinną raka prostaty, zacznij badania wcześniej. Badanie P S A i badanie przez odbyt raz w roku mogą wykryć problem, zanim pojawi się którykolwiek objaw. Dlaczego ignorowanie objawów kosztuje życie? Chcę teraz powiedzieć Ci coś bardzo poważnie. Rak prostaty w wczesnym stadium ma bardzo dobre rokowanie. Prawie wszyscy mężczyźni, u których nowotwór został wykryty wcześnie, są skutecznie leczeni. Żyją normalnie, bez nawrotów, bez komplikacji. Ale kiedy rak prostaty jest wykrywany późno, kiedy już rozprzestrzenił się na inne organy, na kości, na węzły chłonne, leczenie staje się znacznie trudniejsze. Wymaga chemioterapii, radioterapii, hormonoterapii. Jakość życia spada, ból wzrasta, rokowanie pogarsza się. I często różnica między wczesnym wykryciem a późnym wykryciem to tylko jedno – czas reakcji na objawy. Jeśli zignorujesz krew w moczu przez pół roku, nowotwór może urosnąć, może się rozprzestrzenić, może stać się nieoperacyjny. Ale jeśli zareagujesz natychmiast, jeśli pójdziesz do lekarza w ciągu kilku dni, szansa na wczesne wykrycie jest ogromna i szansa na pełne wyleczenie też. To nie jest straszenie, to jest fakt medyczny, to jest rzeczywistość, którą widzę w gabinecie każdego tygodnia. Jeśli ten materiał był dla Ciebie pomocny, zostaw proszę łapkę w górę i zasubskrybuj kanał. Dzięki temu te informacje dotrą do większej liczby mężczyzn, którzy ich naprawdę potrzebują. Zachęcam też, żebyś udostępnił ten film komuś bliskiemu. Ojcu, bratu, przyjacielowi. Wielu mężczyzn nie szuka takich treści samodzielnie, ale reaguje, gdy ktoś im je pokazuje.
Napisz w komentarzach słowo tak, jeśli ten film dał ci jasność i wiedzę, czego potrzebujesz. Chcę wiedzieć, że to, co robię, ma sens, że dociera do ludzi, którzy tego potrzebują. Na koniec zapamiętaj jedno zdanie, które może uratować ci życie. Krew w moczu lub nasieniu nigdy nie jest normalna. Zawsze wymaga badania. Zawsze. Nie ma wyjątków. Nie ma zobaczę, czy samo przejdzie. Nie ma to pewnie nic. Twoje ciało wysyła sygnał. Nie ignoruj go. Dbając o zdrowie, nie tracisz godności. Chronisz swoje życie i chronisz przyszłość z ludźmi, którzy cię kochają i potrzebują. Dziękuję, że byłeś ze mną. Do zobaczenia w kolejnym filmie.